Wróciliśmy prawie do początku. Dowódca jebnął się na samym początku. Czajcie bazę. Dwie godziny w plecy. Dwie godziny marszu w plecy. W ciężkim terenie. Popatrzcie sobie teraz, kurwa. Nie jest prostą sprawą wspinać się tak cały czas. A jeszcze jak musicie powtarzać coś, to idzie normalnie się rozgrzeć do czerwoności. Hmm. Otworzył mapę alarmową. Zawsze, zawsze coś jest takiego, że nasz pluton musi dojebać. Ja nie wiem. Ja byłem z eskadronem, z piątym eskadronem, z bojowym eskadronem. Tam pamiętam staż kait. Były takie, coś w rodzaju takiego, takiego zawodu, taki szaląż taki był. Całą noc, całą noc. Taki marsz kurs. Kto szybciej. Kurwa, całą noc żeśmy prawie biegli. Tam żeśmy prawie biegli. Ale dowódca miał jaja, kurwa. Nie tak jak ten, ma tylko jaja do tego, żeby żeby wymagać. A jeżeli chodzi o to, żeby coś zrobić, to się kurwa myli i to bardzo często. Bardzo wielkie aspiracje. Niestety niewielkie możliwości. No cóż, takie życie. Dlatego nie chciałem robić żadnej kariery tutaj. Nawet zrezygnowałem z kariery takiego kaprala, bo to już. A już mnie męczy. Tym bardziej obserwując ludzi tutaj, widzę, że to nie ma żadnego sensu. Dla mnie to miała być tylko przygoda. Urywam się stąd, bo to nie ma co. Poza tym stara Legia już nie istnieje. Legia się skończyła. Samo takie badziewie. Coraz gorszy materiał się schodzi. Biorą wszystko, co jak leci, bo chcą utrzymać etaty. Cywilizacja odchodzi od wojska.
Cóż mogę powiedzieć? Świat idzie do przodu. Armia to przeżytek. Miłość to przyszłość. Na razie. Kocham was.